Witam wszystkich serdecznie. Tematem dzisiejszego odcinka będzie brona talerzowa z firmy AGRIMET o szerokości pięciu metrów. Brona półzawieszana. Pokażę ją dookoła, jak jest zbudowana. Zaczep na belkę. Standardowe przyłącze. Możemy tu zagregować to za pomocą kuli lub na bolec. Maszyna podnoszona hydraulicznie za pomocą dwóch punktów. Dwa siłowniki na wózku i siłownik z przodu. Głębokość ustawiana hydraulicznie na kółkach podporowych z przodu klipsami i na hydraulice z tyłu tak samo klipsami. Maszyna rozkładana hydraulicznie na każdym siłowniku. Zamek hydrauliczny, talerze pięćset dwadzieścia do wyboru lub pięćset sześćdziesiąt, piasta bezobsługowa, każdy talerz na osobnym zabezpieczeniu gumowym. Przejdźmy dalej. Wózek do podnoszenia, podnoszony hydraulicznie, hamulce pneumatyczne, tu mamy zbiornik, siłowniki do regulacji głębokości, regulowana głębokość klipsami, wał w tym przypadku płaskownikowy, wał agregowany z główną częścią maszyny za pomocą takiego złącza na bolcach, układ trapezowy yy, regulowania głębokości za pomocą tych siłowników, wał yy, otwierany i składany hydraulicznie, tak samo zamki hydrauliczne, łączony z maszyną za pomocą takiego szybko złącza. Tu wypinamy bolce i agregujemy z główną częścią maszyny. Hydraulika szybko złącza plus światła. Dowolnie możemy sobie wymienić wał na inny typ yy, poprzez właśnie to szybko złącze. Maszyna bardzo masywna.
Przemyślana. Wszystkie potrzebne punkty są smarowane. Tam gdzie ma, gdzie nie ma yy, punktów smarnych, są tulejki z tworzywa. Główna rama w formie trójkąta, bardzo sztywna. Tutaj to ładnie widać. Jeśli prezentacja się podobała, zapraszam do subskrybowania, lajkowania i widzimy się w kolejnych odcinkach. Na razie, cześć.